Dzień dobry, z tej strony oski25. Dzisiaj, czy już będziemy grać w kolejną część Minecrafta. To będzie takie coś, że już trochę to zrobiłem, bo chciałem nagrać filmik właśnie już ten druga część, bo będzie hashtag 3 i będą takie dwa, te, 1 na 1 i 2 na 2, tak. Już trochę tu zrobiłem, jak widzicie, bo już to robiłem i ten. No wiecie, nagrywałem i zrobiło się coś tam i już nie nagrywałem. I to właśnie tak źle. I ja będę robił teraz schody na górę, bo proszę państwa, będzie góra. Jej, będzie góra wreszcie. Oskar zrobi górę w Minecrafcie. Wow, po prostu nowość. Nie no, tak nie będzie. Znaczy będzie góra, ale i zachód, dobra. Będzie to góra. Potem będzie domek i to, czyli dach i to będzie tak fajnie wyglądało, ja myślę. Myślę, że fajnie to będzie wszystko wyglądało. Tak domek, dach. Czy góra, dach, <laughs> sorry. Teraz tak nie mam chyba znów drewna. Tylko takie drewno, proszę. Czy mam jeszcze inne drewno, no ale mówię, wiecie o czym ja mówię, no. No mówię, że no wiecie, mamy tylko z tego te drewno tutaj budować. Więc nagrywam minutę, jest godzina 22 zaraz. Ładną wybrałam porę. Wszyscy śpią, czy nie? No kto nagrywa teraz niesławnego youtubera, czyli ogląda niesławnego youtubera, no może moi koledzy tam czasem zaglądają, co się tam dzieje. No ale no tak ogólnie nikt nie chce tam po takiej godzinie widzieć mnie, czyli no ale tam nagram to. Jakby mi teraz tak, jakby mi zależało, takie pytanie od was może. No, znaczy ja sobie je wymyśliłem, ale tak, żeby was po prostu zagadać, ja bym mógł tutaj po prostu, haha, <clears throat> no taką właśnie chyba, znaczy, taką, no wiecie, ktoś tak ma, muszę tak odkaszlnąć. No, muszę was rozgadać, tak, żeby trochę ich zabić, żeby to nie było nudne. Ho, ho, ho. O czym ja tu gadałem?
Wam po prostu powiem tak. Teraz muszę wykopać drewno. Ho, ho, ho. Ale będzie nudny filmik, kurde. Nie no, chcę. Będzie bardzo ciekawy filmik, raczej kolejny będzie ciekawy, bo może już będę miał na wędkę. Tam mówiłem na... Mi się właśnie nie udał ten filmik, to mówiłem, że no po prostu będę ten. No wiecie, będę rybakiem. Chcę być rybakiem i nie miałem nitek. Bo ja mam na rybaka szczęście, naprawdę. Są jakieś dobre rzeczy. Nigdy mi się nie wylosował coś z diamentu. Bo może się wylosować po kiedyś. Tam zwykła książka, no, znaczy nie książka, to ta. Czyli zwykła książka chyba też może. But. Buta nie. A czy but może być? Znaczy buty może, buty mogą być. Te ze skóry tylko, nie? No i jeszcze co może być? No, może tam być... Różne rzeczy mogą być. Właśnie te książki. Czapkę. O, ręce kałamarnicy. Jestem tępy. Wymieniam rzeczy, które można wyłowić. Zapomniałam o jeszcze jednej. Ryby mogą być. Czyli nie zwykłe ryby, mogą być jakieś te... Mogą być takie kujące, których nie warto jeść. Nigdy nie jadłem, ale chciałbym zjeść raz. Zobaczyć, co się dzieje potem. Mieć nie. To chyba zabija, nie wiem do końca, ale... Taka właśnie ryba. No ale ja chcę po prostu dowiedzieć. No jeszcze jest ryba normalna i ryba taka czerwoniasta, która też dobrze daje ten. <clears throat> Musiałem tak od... <clears throat> Kurde, no muszę odkaszleć, bo mam tam taką wydzielinę, no nie wydzielinę, coś sobie podobnego. No i te ryby dość sporo dają jedzenia. To jest bardzo fajne. Te ryby nie dają tam tam jedno czy dwa mięsa, to już daje 3 czy 4. 3,5, 3, takie coś. No warto sobie wziąć te. Więc... No, ten domek już lepiej wygląda. Fajnie ten domek już wygląda. Teraz naciskamy.
Tą właśnie, ten kaktus. Tutaj, no, naciskamy po prostu tutaj i koniec. Już wiem, jak ja włączam te. Kurczę, nie mam miejsca. Dobra. Bo się już robi powoli noc. Ja tutaj buduję. Kurczę, będziemy jakieś mosty budować. Jakieś tunele fajne. Kiedyś chciałam mieć bardzo Minecrafta. Patrzę się w tą wodę. Tak. Tyle. I wam opowiadam, może będę budował i opowiadał, robi się już noc. Jezu, jak szybko ten słońce zachodzi. No właśnie chciałam mieć kiedyś Minecrafta. Myślałam tak, ale będę miał te konstrukcje zrobione. A teraz co? No to ja buduję domki, tylko tyle. Bazy. Bazy czasem. Właśnie. O kurczę, w poniedziałek mam sprawdzian z matmy, we wtorek sprawy z przyryja, ile tego trochę jest. Z nauki, więc no nie dziwcie się, że te filmiki będą teraz, no nie będą, że no właśnie może być nawet jeden dziennie. Mój rekord to właśnie 3 dziennie filmiki nagrałem. Ale dawno nie było tych strzelaninek. Znaczy były, nagrałem, ale nie wyszło. Czy nagrałem? Nie. Bo ostatni odcinek to był ten. Teraz z Minecrafta będzie, tylko muszę go wstawić. Znaczy no, nie o to chodzi, że teraz będę go wstawiał i to będzie pierwszy odcinek. Nie, nie tak, że teraz będę go wstawiał. Jak wy ten zobaczycie, no to już tamten będzie dawno, tak? Czyli niedawno, no już będzie. No wiecie, o co mi chodzi, dobrze. Tutaj budujemy, budujemy. Myślę, czy zrobić na 3 takie te klocki, czy na 4 w górę. Myślę, że na 4 to będę mógł podskoczyć przynajmniej.
No to jakoś będzie wyglądało tutaj. Co do łapek, niektóre odcinki są fajne, a niektóre, czyli co dajecie łapki, no. Czasem fajnie, że dajecie łapki w górę, czasem dajecie w dół, to nie fajnie. No ale takie życie youtubera, no musisz czasem pocierpieć. Łapki. Mój rekord łapek w górę to był ten. Dwie łapki w dół. Tylko tyle. Fajnie, bo mam 5 subskrypcji, tak? A mój rekord to 5, znaczy no 5 łapek w górę z ich strony. Bo ja raz sobie na wstępie dałem łapkę w górę, potem mówię nie, nie dam ten, bo nie, tak nieuczciwie trochę, nie? No ale potem jakoś nie mogłem tego zrobić, no i tak wyszło, że no już dałem. Teraz pod tym filmem 6. A Velvet 321 to film. No kolega no po prostu ma 12 subskrypcji i stał podobno tylko 3 łapki w górę. No, nie wiem, czemu mu nie dają łapki w górę. No, Filip, w razie czego ci nie obgadujemy, tylko po prostu mówimy. Właśnie, musicie dawać też Filipowi łapki w górę, no bo Filip też youtuberem jest, proszę państwa. Nagrywa Lola. Nagrywa takie rzeczy, no. Przepraszam. A to nie, że ja się spierdziałem, czy coś, tylko moje ramienie. Czekajcie, zrobiłem głową tak przechyliłem głowę i tak wystworzyło taki dźwięk. To 11 minut trwa. Potem pójdziemy chyba kopać drewno. Nie wiem. Nie wiem, czy was nie będzie zanudzał ten film. Bo ja ogólnie nie wiem trochę, co tutaj robić. A nie, będziemy kończyć tą górę. O. Będziemy tutaj kończyć. Teraz idziemy po drewno. Idziemy po te drewno. No i potem będziemy robić znów tą górę. No, trochę wysoki ten domek już się robi, tak fajnie.
Czym wysoki, tym bardziej ten, nie? Tym bardziej taki człowiek bogatszy, bo no wiadomo, jest człowiek, kurde, ma domek dwupiętrowy, ja mam na razie piętrowy. Chcę mieć piętrowy, ale to nie znaczy, że będę miał, kurczę, tylko jeden domek, tak? Będę miał, kurde, trzy domki, jeden tam, jeden tam. I dobry pomysł, będę miał różne domki i różne na innym tym. Będą drogi jakieś, ale to takie w przyszłości to musi być, bo wiadomo. Trochę to potrwa. Zanim ja te drogi zrobię. Wiadomo, że drewno też potrzebujemy na ten. Jak skończę, już tutaj będzie tak pusto, już będzie nic, tylko no wiecie, te z liści te drzewa. No to po prostu jak to nie będzie znikało, to ja to wykopię i potem zasadzę no nowe drzewa, żebym ja tak, no muszę też kopać, tak? Znaczy muszę kopać te drewno, żeby tu robić te różne rzeczy, jak. Muszę znów tak zrobiłem szyję. No to, no znów tak przechyliłem i ten. Lol, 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 lol. 13 minut, ja nie mówię, że ten film będzie taki długi, bo cały hashtag 3 to już jest, poczekajcie. To już jest, no, trochę filmiku. To już jest tak, też jest prawie 15 i tam było 25, no to spokojnie to już będzie 30, nie, 40 minut, 40 minut, to ja dobrze liczę. Jak źle, to przepraszam, no bo ja o tej porze nie myślę, naprawdę. Jak ja odrabiałam lekcję o 21, to ja nie mogłem myśleć i po prostu robiłem trochę długo, mama mi tam coś pomogła. Po prostu nie mogłem myśleć, no. Po prostu nie mogłem myśleć. Czasem mama mi pomagała, przyznam się, w lekcjach. No czasem. Jak czegoś nie rozumiem, mi tłumaczę. No tak. A, ale piąta klasa, no to kto, no na pewno ktoś jest tam. Mama, no pomóż mi. Każdy no wie, że jeszcze. Hej, no. Przykład że bardzo, no. Rodziców czasem pytać się właśnie dobrze, że tak lepiej zrobił. Znaczy nie o tym chodzi, że lepiej zrobić, tylko że wiecie. Nauczyć się, no trzeba. Rodzic musi pokazać, tak, dziecku, żeby ono wiedziało, gdzie ja jestem.
Jaka ta pogoda jest, nie? Ja nie widzę, gdzie tam. To jest mój domek. Ej, widzicie, jaka ta pogoda jest? Tak się zrobiło, że ja teraz nie wiem dokładnie, czy wiem, gdzie jestem, ale gdzie właśnie jest mój domek, to nie wiem. Nie widać, ja tak normalnie bym widział. Na serio. Tam chyba to się idzie. Zobaczcie, stąd już bym widział swój domek. Przez tą brzydką pogodę muszę iść tu. O, widać mój most. Stamtąd już by widać cały mój domek. Nie. Ej. Jak myślicie? Czy zrobić ochronki na... No ja myślę, że tak. Dach będzie chyba nie z drewna, lecz już niestety będzie z... Kurczę, no tak się. No w dupie z tym. Dach po prostu raczej ten taka, dach, no ten. Wiecie, no to dach nie, że taki prosty będzie, tylko ten, to będzie z kamienia. Bo ja się boję, że czasem jak walnie piorun, nie wiem, czy to komuś się przytrafiło akurat. Wiecie, że czasem pioruny walą, gdzie popadną. Popadnie. Ja czego się boję, no spłonę i co? Ja musiał wszystko reanimować i nie wszystkiego nie zreanimuję, bo no, patrzcie, ile pracy ja tu na to ten, a nagle kurczę mój dom płonie. Wiadomo, jak już ten klocek spłonie, to już nie dostanie go. Zobaczcie, ile drzew. Ile drzew to trzeba. Kurczę, znów tak. Dobra, mam to gdzieś. No tak znów tak. Ej, patrzcie. Pokaz kurde tego. Kurde, nie czuję. Czyli dam, nie wiem. Okej. Przepraszam za słownictwo. Dobra. Jeśli film Ci się spodobał, możesz zostawić łapkę w górę, dać znać w komentarzach pod filmem lub dać subskrypcję, żeby być ze mną na bieżąco. Tutaj buduję. Zaraz koniec tego odcinka. Już trochę trwa. Tutaj budujemy. Zburzamy. Jeszcze.
Nie drnij. Dirt zrobimy. Mamy. Górę, proszę Państwa, też mamy. Za co się ogromnie cieszę. Teraz tylko 16 szyb. Czy nam wystarczy na ten? Takie te? Mówię od razu. Już 19 minuta, już nie zrobię tych szyb. Dziękuję za oglądanie. Już mówiłem te, no ale powiem jeszcze raz. Daj łapkę w górę, daj łapkę w górę. Jeśli film Ci się spodoba, możesz zostawić kciuka w górę. Jeśli też możesz raczej napisać komentarz, bo ja lubię go czytać. Napisz koniecznie też i daj suba, kiedy nie dałeś. Daj suba, daj, daj, daj suba, daj. Koniec odcinka, pa, pa. Dzięki, trzymajcie się i narka.